Ja jestem fagata sexy, spod konina, aha. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był free now, aha. Dziś wakacje w L A, kiedyś było to marzenie. Wszędzie, gdzie nie wejdę, to robię wrażenie. Powiększyłam dupę, jak zrobiłam karierę. Bolą plecy mnie, no bo mam za duże obciążenie. Mój ex walić typa, nie pić Coca-Colę, a została chup cytryna. Nie wrócę do byłego, może pomarzyć chyba. Nawet jego matka go kiedyś zostawiła. Ja jestem fagata, sexy, spod konina, aha. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był free now, aha. Ciągle dupki, a masz w domu babę. Może kiedyś znajdziesz taką jak ja baby mamę. Chciałeś mnie pocisnąć, ale masz za małą pałę. Chcesz, pomogę ci z rapem, ja przynajmniej nie kłamię. Dla drugiej takiej jak ja nie mam miejsca na scenie. Niby taka wielka, a ma płaskie siedzenie. Na zdjęciach robisz miny, jakbyś miała zatwardzenie. Nie wytrzymałaś presji i zjebałaś karierę. Hm. Ja jestem fagata, sexy, spod konina, aha. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był free now, aha. Tak jak Hello Kitty, moja kicia jest różowa. Słodka tak jak lichi, twoja jak zupa grzybowa. Akcje robisz krzywe jak twoja przegroda. Jesteś boss bitch, ale ja jestem królowa. Chwalisz się kolegom, że mnie niby mm, mm, wyrywasz na to dupy, a nawet nie dotykałeś. Na samą myśl o mnie przez sen zmoczyłeś gacie. Lepiej już zamknij mordę, przekażę tęsknię tacie. Uh. Aha. Aha. Ja jestem fagata, sexy, spod konina, aha. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był free now, aha. Tak jak Hello Kitty, moja kicia jest różowa. Słodka tak jak lichi, twoja jak zupa grzybowa. Akcje robisz krzywe jak twoja przegroda. Jesteś boss bitch, ale ja jestem królowa. Chwalisz się kolegom, że mnie niby mm, mm, wyrywasz na to dupy, a nawet nie dotykałeś. Na samą myśl o mnie przez sen zmoczyłeś gacie. Lepiej już zamknij mordę, przekażę tęsknię tacie.